Gorąca sobota, muzyka i wspaniałe humory. Tak bawili się mieszkańcy Małujowic podczas Dnia Rodziny, inaugurującego tegoroczne wakacje.
Dzisiaj mamy imprezę, taki festyn rodzinny. Chcieliśmy po prostu i zrobić zabawę dla dzieci, również rozpocząć lato, jak i wakacje, które mamy od dziś.
Piana party przyciągnęło dzieci i młodzież. Szaleństwu w Białym Morzu nie było końca. To była prawdziwa eksplozja dobrej zabawy.
No fajnie było. Bardzo kolory były fajne, dużo ludzi było, fajna atmosfera. Można było się zamoczyć i jest teraz chłodniej, bardzo fajnie.
Było można się zamoczyć w pianie i można było stać i piana leciała.
Organizatorzy zadbali o każdy detal. Były dmuchańce, upominki, okazja do przejażdżki zabytkowym motocyklem, a na głodnych czekała strefa gastronomiczna.
My mieliśmy dla dzieci upominki. Myślę, że takim najbardziej cennym upominkiem edukacyjno-rozrywkowym była kolorowanka naszego pięknego sanktuarium w Małujowicach. To była taka pamiątka, były lody, napoje oraz wafelek.
Motocykle powojenne już, produkcji radzieckiej. No silne motocykle dla wojska produkowane. Akurat ten jeden i drugi jest, to są z napędem na kosz, także typowe dla wojska były produkowane. Wozimy tu dzieciaki, jak jakaś impreza jest, a ogólnie mamy taką dużą grupę DMZ, Dolnośląscy Miłośnicy Zaprzęgów.
Ja sama robiłam tatuaże i tym starszym, i tym młodszym. Pomagałam w robieniu warkoczyków. No i sama też mam jeden i fajnie się bawiłam. Długo czekałam na wakacje i wreszcie się doczekałam.
Dzień Rodziny pokazał, że w Małujowicach można bawić się na całego. Impreza z pewnością na długo pozostanie w pamięci uczestników, a my życzymy im udanych i bezpiecznych wakacji.